Dzień dobry, cześć. Witam wszystkich potencjalnych słuchających i oglądających. Dzisiaj um, bardzo krótki, krótki filmik dotyczący fragmentu z Ewangelii Świętego Jana, rozdział ósmy. Kobieta, kobieta cudzołożna to jest śródtytuł, który rozpoczyna ten, ten rozdział. Natomiast to jest tylko wstęp, bo tutaj posłużymy się tym, posłużymy się tym fragmentem tylko po to, żeby spróbować datować tą, tą, tą sytuację, która się tutaj rozgrywa. Teraz początek tego wersetu. Jezus natomiast udał się na Górę Oliwną. Tutaj jeszcze nam nic nie mówi, ale o brzasku, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Czyli tutaj mamy próbę pokazania, kiedy to się dzieje. Natomiast oczywiście nie ma, nie możemy, nie możemy z tego powodu dokładnie datować, natomiast wiemy, wiemy, znamy tylko tutaj porę dnia, to jest brzask, czyli około wschodu słońca. Dzień, dzień to jest ostatni, ostatni najbardziej uroczysty dzień święta Sukot, czyli Szmini Aceret, dzień ósmy. I teraz cała sytuacja rozgrywa się w roku dwudziestym, dwudziestym siódmym naszej ery, czyli rok dwudziesty siódmy Anno Domini, rok pański. Jest to jedenasty październik, jedenasty październik, brzask, wschód słońca. Jezus wraca a, a, do świątyni po uroczystym mm, siódmym dniu, w którym miało miejsce uroczyste wylanie wody symbolizujące wylanie Ducha Świętego, gdzie Jezus tam mówił też te słynne słowa, że jest, że jest, że to On jest wodą żywą, jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do Niego. I teraz co tutaj się dzieje? To jest, to jest, to jest znana perykopa, to jest znana perykopa mówiąca o kobiecie cudzołożnej. Oczywiście nie będziemy tutaj teraz roz, rozwikływać, co się tutaj działo, kiedy Jezus pisał palcem po ziemi, lecz Jezus nachyliwszy, nachyliwszy się pisał palcem po ziemi i później powtórnie nachyliwszy się pisał palcem po ziemi. Podamy tylko jakby trop, gdyby ktoś chciał, bo to już egzegeci jakby wyjaśnili, co było, co było tutaj pisane, natomiast tropem jest tylko Izajasz, rozdział siedemnasty, werset trzynasty, który brzmi jak następuje. Nadziejo Izraela, Panie, wszyscy, którzy Cię opuszczają, będą zawstydzeni. Ci, którzy oddają się, oddalają się od Ciebie, będą zapisani na ziemi, bo opuścili źródło żywej wody Pana. I, te, i to, to jest nawiązanie właśnie do, do, do tego uroczystego wylania, wylewania wody w, w święto, w święto Sukot. Natomiast, tak jak mówię, ważne jest tutaj datowanie, że to jest jedenastego, jedenastego październik, jedenastego października, brzask, wschód słońca, Jezus zjawia się ponownie w świątyni, jest to sobota i po całym dniu, po całym dniu, bo tutaj mamy na początek, czyli na początku z rana była, była scena z kobietą cudzołożną, natomiast później to są debaty i to oczywiście można sobie tutaj odczytać. I przechodzimy do, do tytułowego wersetu, to jest werset pięćdziesiąty siódmy, gdzie po tych wszystkich debatach, tutaj też w niektórych tłumaczeniach możemy widzieć śródtytuł Jezus i Abraham, to jest od wersetu czterdziestego ósmego. I, i odczytam może teraz to właśnie kluczowe zdanie. Na to rzekli do niego Żydzi: pięćdziesięciu lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Dlaczego, dlaczego pytają w ten sposób? Mówiąc o pięćdziesięciu latach, przecież, przecież to no jest bardzo intrygujące i na swój sposób fascynujące. Dlaczego w wieku, w roku dwudziestym siódmym, kiedy, um, kiedy Jezus ma lat około trzydziestu, rozpoczyna publiczną posługę po chrzcie w Jordanie, Żydzi w trakcie tej debaty świątynnej używają sformułowania pięćdziesięciu lat jeszcze nie masz. A Abrahama widziałeś? Dlaczego mówią o pięćdziesięciu latach? Przecież samorzutnie narzuca się to przybliżenie do jakiegoś, do jakiejś bliższej granicy. To może być trzydzieści pięć, na przykład trzydziestu pięciu lat jeszcze nie masz, Abrahama widziałeś. Lub też czterdziestu lat nie masz, a Abrahama widziałeś. No chyba że wiedzieli coś, czego my nie wiemy, że na przykład Abrahama widzi się, jeśli ma się właśnie pięćdziesiąt lat, czyli pięćdziesiątka jest taką znaną, znaną liczbą w mistyce żydowskiej w Kabale. Jest to litera Nun.
Być może nie na darmo mamy Jozu, Jozuego w księdze Jozuego. Jozu, Jozue jest synem Nuna, czyli synem pięćdziesiątki, tak, tak to jest wyrażane. I jest też pięćdziesiąt bram mądrości, więc być może to nie jest przypadkowe, natomiast no, czyżby wygląd Jezusa wskazywał na to, że był tak bardzo posunięty w latach, że, że oni jednak yy, powiedzieli o tych pięćdziesięciu latach. No to wydaje mi się bardzo, bardzo dziwne, intrygujące, bo tak jak mówię, skoro, skoro, skoro Jezus miał lat około trzydziestu, to mm, tego typu zapytanie nie powinno paść, bo, bo sugeruje, że, że wygląd Jezusa mógł wskazywać na taki właśnie przedział wieku. A i teraz jeszcze tylko doczytajmy następny werset. Rzekł do nich Jezus, który już bezpośrednio nie jest jakby związany z, z tematem tego, tego naszego wiekowego rozważania. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby je rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. I tak tutaj skończył się ten, ten dzień ósmy święta Sukot, czyli Szmini, Szmini Aceret. I to w zasadzie by było tyle w tym dzisiejszym krótkim, kolejnym wirtualnym pamiętniku. Dziękuję, do usłyszenia, do widzenia.